Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak zapowiadałam wcześniej, nagrywam dzisiaj drugi film. Mamy pełnię Księżyca w znaku Panny. Jest to czas no, dosyć specyficzny. Wiadomo, że Księżyc na nas działa. Na niektóre znaki podziała lepiej, na niektóre gorzej. Oczywiście świętują dzisiaj Panny. To jest Wasz czas, możecie dużo zdziałać. Sprawy, które były odkładane wcześniej lub z którymi mieliście problem, mogą ruszyć z miejsca. Oczywiście trzeba w to włożyć swoje działanie, nic się nie dzieje bez naszej energii. Dobre, dobry czas jest dla znaków ziemskich i wodnych, czyli koziorożce i byki. Koziorożce też poczują się silne. Koziorożec to jest dosyć silny znak, ale generalnie teraz mają dobry czas na sprawy zawodowe, na takie też poczują się, no, poczują, że, mo- że mogą o coś zawalczyć i war- warto to zrobić. Byczki w przeciwieństwie do innych będą mieli spokój, byki uwielbiają spokój. Wiadomo, że każdy no, chciałby mieć spokojne życie, tak, ale byki szczególnie, bo to są hedoniści życia i oni no, lubią, potrafią korzystać z tego życia ziemskiego, doczesnego, ale lubią też odpoczywać i, i na przykład pławić się w, z rozkoszą w różnych takich przyjemnościach ziemskich. <clears throat> Znaki wodne również będą się czuć dobrze, bo to jest pełnia, która dobrze wpływa na wasz znak, czyli skorpiony, ryby i, i raki. U rybek jeszcze dodatkowo dzisiaj, i to jest chyba ważniejsze niż ta pełnia, wchodzi bardzo duża planeta do waszego znaku, czyli Saturn. Saturn to jest no, nazywany przez astrologów planetą, to jest srogi nauczyciel, tak? Ale ta planeta spowoduje, że będziecie bardziej konkretne w działaniu, w zamierzeniach, w swoich planach, bo no, rybki różnie to bywa, jak ja to mówię, lubią się czasami poślizgać, <laughs> uciekają w swój świat marzeń i często zderzenie z taką rzeczywistością powoduje, że są sfrustrowani, a teraz Saturn wskaże im drogę i pomoże realizować cele, również te długo odkładane, czyli wszystkie sprawy urzędowe, tam gdzie jest gdzie są przepisy, tak? Sprawy rodzinne, majątkowe, spadkowe, to wszystko ruszy do przodu. Gorzej będą się czuć zdecydowanie znaki ogniste, tak? Pamiętajcie, że pełnia wzbudza w nas niepokój, kłótnie i agresję, więc szczególnie znaki ogniste muszą uważać na kłótnie, na sprzeczki. No i znaki powietrzne niestety też nie mają po drodze z tą pełnią, wagi, wodniki i bliźnięta. Wodniki mogą się czuć bardzo mocno zagubione i będą też podejmować jakieś decyzje, które nie do końca są dla nich korzystne. Wagi mogą być jakby przez innych, nie wiem, posądzane o coś, wmano-, wmanewrowywane w różne też konflikty. I tak samo bliźnięta poczują się, że no, najlepiej, żeby to się szybko skończyło. Ale pamiętajcie, kochani, wszystko w przyrodzie jest wyrównane. Niedługo będzie dla Was czas, więc się nie przejmujcie. Ważne jest to, żeby <clears throat> ze spokojem podejść, żeby się potrafić też umieć relaksować. Podczas pełni nie śpimy, jesteśmy podrażnieni, więc wszystkie metody relaksacyjne są bardzo wskazane. Pijcie meliskę, słuchajcie muzyki, idźcie do spa, albo poćwiczyć, albo nie wiem, nalejcie sobie do wanny wody i, <clears throat> i albo z olejkami na przykład, albo się nasmarujcie olejkiem, jak nie macie wanny i wejdźcie pod prysznic. <clears throat> Sami wiecie, co Was najbardziej relaksuje, tak? <clears throat> Albo wypicie, nie wiem, kubka czekolady na przykład. Też może zrelaksować. Dobrze, kochani. Dzisiaj będę drapała mega linię. Jedna zdrapeczka za dwadzieścia złotych. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądać. Tutaj mam monetę. Wiśnie. Szminka. Liść.
Tu jest popcorn i aparat. Lody i diament. I tu jeszcze jest diament, kokos i piórko. Nie widzę. Podkowa i kości. Flaming, flaming i cytryna. Prezent i słońce. O, popcorn był, czyli jest linia. Arbuz i pierścionek. Arbuz. Cytrynka była? Była. Arbuz i pierścionek. Wiśnie też były.
Arbuziki tutaj są dwa. Arbuz, arbuz. Pierścionka chyba nie ma. Gwiazda i kłódka. Jest gwiazda. Kości były. Gwiazda. Serce i łódź. Łódź jest. Łódź i gwiazda. Tu jest serce, serce. Tu jest arbuz. Popcorn był. I cytryna też była. I po, prezent. Popcorn chciałam powiedzieć. Łódź, cyt, y, serce. Teraz szukam. Serce, wiśnie. O! Przegapiłam. Serce, serce, serce. I był diament i arbuz. Oj, to jest, widzicie, co to, co to pełnia robi? Że jestem nieuważna. Klapki i korona. <clears throat> Klapki i korona. Klapki są. I tu są klapki. Klucz i tęcza. Tęcza jest na pewno, klucza chyba nie ma. Tak, jedna tęcza i ostatnie symbole to jest sakwa i biedronka. Sakwa, biedronka. Tu jest biedronka i tu, i tu. Serce było, wiśnie były, sakwa, Tu jest sakwa. No i to wszystko, kochani. Chyba. Jeszcze bonusik jest. Mam lustro, czyli nic nie ma w bonusie. I teraz sprawdzę jeszcze szybko. Dzwonka nie ma, auta nie ma, piłki nie ma, żółwia nie ma. Piłka. Tutaj mamy linię. Jest szminka, słońce i popcorn. Dobrze. Piłka, winogrona nie ma, motyla nie ma, biedronka była, czy nie była? Była. Ale piłki nie ma, motyl, ananas, ananas, motyl, piłka, ananas, motyl, ananas, żółw, winogrona, motyl, dzwonek, nie, winogrona, motyl, winogrona, piłka, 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 żółw, żółw. Ok. Gdzie jest ta linia? Tutaj jest ta linia. Dzisiaj mam zwrot, dobry zwrot, B i B. Ok. Dobrze, kochani, miło było się z Wami spotkać. Cieszę się, że zdrapka się chociaż zwróciła. Jeszcze raz życzę Wam spokoju. Dla tych, którzy są poddenerwowani, a dla tych, którzy mają siłę i realizujcie swoje cele i marzenia. Życzę Wam dobrych fluidów i zapraszam Was już do następnego odcinka. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Pa!